Nosisz się z zamiarem zakupu nowego odkurzacza? To wspaniale! Zakup nowego sprzętu zawsze budzi bardzo dużo emocji. Ale wchodzisz na stronę sklepów i kiedy widzisz, jak duży wybór jest tych sprzętów, to może rozboleć Cię głowa. Ale od czego masz mnie? Agnieszka Witkowska, architekt porządku. Zrobiłam dla Ciebie research wśród odkurzaczy i podpowiem, jaki odkurzacz wybrać względem Twoich potrzeb. Marka Bosch oferuje szeroką gamę urządzeń do odkurzania, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Od czego zacząć poszukiwania odkurzacza? No po pierwsze od tego, żeby zadać sobie pytania, czego ja faktycznie potrzebuję. Czy potrzebuję odkurzacza tradycyjnego workowego, a może bezworkowego, albo akumulatorowego, czyli bezprzewodowego, a może potrzebuję czegoś do zadań specjalnych, co będzie i odkurzało, i prało tapicerkę. Jeśli jesteś alergikiem albo nie lubisz jakoś szczególnie zajmować się swoim sprzętem, czyścić go dodatkowo, tylko zależy Ci na tym, żeby wyrzucić zabrudzenia do kosza i tyle, to najlepszy będzie dla Ciebie odkurzacz workowy, czyli właśnie taki, z którego wyjmuje się worek, wyrzuca po wszystkim. Nie trzeba go dodatkowo czyścić. Jeśli jesteś alergikiem, to na pewno warto zwrócić uwagę na serię ProHygiene, która usuwa z powietrza dodatkowo drobnoustroje. A jeśli tak jak ja, jesteś osobą, która lubi dbać o swój odkurzacz i nie przeszkadza Ci to, że od czasu do czasu trzeba będzie wyczyścić pojemnik na kurz, to wtedy wybierasz opcję tą bezworkową. Nie musisz kupować regularnie worków, wystarczy nawet po każdym odkurzaniu usunąć kurz ze zbiornika, przetrzeć pojemnik i po wszystkim. Odkurzacze bezworkowe mają również bardzo szeroką gamę modeli, więc możesz wybrać to, czego potrzebujesz. Być może potrzebujesz odkurzacza, który jest cichy, albo mocny, albo jesteś miłośnikiem zwierząt, więc w Twoim domu jest sporo sierści. Wtedy możesz wybrać na przykład opcję Pro Animal. A dla kogo takie gadżety? Odkurzacze bezprzewodowe Unlimited. Dla osób, które cenią sobie wygodę, chcą mieć odkurzacz zawsze gotowy do użycia, żeby dotarł do każdego zakamarka w ich domu. To na pewno bardzo duża wygoda dla osób, które mieszkają w dużych domach i chcą mieć odkurzacz bez ciągnącego się kabla, jak również dla osób, które mają małe mieszkania i mało miejsca do przechowywania. Ten odkurzacz nie zajmuje dużo i jest naprawdę bardzo uniwersalny.
No i maszyna do zadań specjalnych, czyli sprzęt, który odkurza i pierze. Mowa o modelu Aqua Wash and Clean. W tej jednej maszynie mamy tak naprawdę urządzenie, które odkurza, czyli na sucho, i pierze. Jeżeli masz takie powierzchnie w domu, które regularnie musisz prać, kanapy, sofy, fotele, to ten model na pewno bardzo dobrze Ci się sprawdzi. Należy pamiętać o tym, że każdy z tych odkurzaczy ma jeszcze swoje serie i modele. Modele odpowiadają potrzebom użytkownika. Model Pro Animal to jest ten czerwony sprzęt, który jest dla właścicieli zwierząt. Model Pro Hygiene, czyli dla alergików. Model Pro Silence dla tych osób, które cenią sobie ciszę i model Pro Power dla tych, dla których najważniejsza jest moc urządzenia. Dlatego każdy znajdzie z tych modeli coś dla siebie. Mam nadzieję, że choć trochę ułatwiłam Ci zadanie związane z wyborem odkurzacza. Pamiętaj pierwsze pytanie. Czego tak naprawdę potrzebujesz?